Dziewczyna nagle się obudziła po tym, jak była zamrożona przez 20 lat, ale myślała, że minął tylko tydzień. Szybko próbowała złapać autobus do domu, ale kiedy wrzuciła 1000 wonów koreańskich do skrzynki na opłatę i wyciągnęła rękę po resztę, kierowca powiedział jej, że to za mało. Zdezorientowana spojrzała w górę i zobaczyła, że opłata za przejazd wzrosła z 300 do 1300 wonów w ciągu tygodnia. Widząc jej bezradność, kierowca uprzejmie machnął ręką, rezygnując z reszty opłaty. Kiedy dotarła do domu, była w szoku, bo dom był całkowicie pusty. Nie było tam jej rodziny. Szybko wyjęła telefon, żeby zadzwonić do mamy, ale bateria była rozładowana. Pobiegła do sklepu, by kupić ładowarkę, ale sprzedawca powiedział jej, że taki typ ładowarki został wycofany z użycia wiele lat temu. Utrzymywała, że to nowy telefon, który kupiła zaledwie miesiąc temu, ale obsługa patrzyła na nią jak na wariatkę. Czując się zagubiona, poszła na posterunek policji. Kiedy funkcjonariusz poprosił o dowód osobisty, zszokowany zobaczył, że jej rok urodzenia to 1976. Mimo że wyglądała na dwudziestokilkuletnią. Okazało się, że 20 lat wcześniej wzięła udział w eksperymencie z zamrażaniem ludzi, żeby zarobić pieniądze dla swojej rodziny. Eksperyment miał na celu zamrożenie ludzi na tydzień, by sprawdzić, czy ich ciała się zestarzeją. Ale tuż przed zakończeniem eksperymentu lekarz prowadzący uległ wypadkowi, a gdy w laboratorium włączyły się alarmy, asystent spanikował i wyłączył zasilanie. To jednak uruchomiło system awaryjny, który ukrył wszystkich uczestników pod ziemią. Inwestor projektu uznał, że wszyscy zginęli i by to zatuszować, kazał asystentowi kłamać, że uczestnicy opuścili laboratorium po zakończeniu eksperymentu. To doprowadziło do tego, że dziewczyna była uznana za zaginioną przez 20 lat.